Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Grey, a to zagrajmy w Baldurs Gate Enhanced Edition, odcinek dwudziesty pierwszy.
What?
W tym też odcinku udamy się do Komnaty Cudów bodajże, mm, ukraść teleskop, którego yy, kradzież zlecił nam krasnolud z elfiej pieśni o imieniu Brewlik.
Of course. <laughs> Yeah.
Tak, tak więc tam się teraz udamy. Do zachodniej części Wrót Baldura, czyli mniej więcej w te rejony. A to jest właśnie ta Komnata Cudów. No, tak więc spróbujemy to ukraść. Ciekawe, czy nam się uda. I czy nie spotkamy jakichś dość trudnych y, trudności. Wiem, że to nie jest po polsku, ale niech będzie. Y, po drodze. Tak więc tak, gdzie tu można przejść wyżej? Uuu, czarodziejskie rozmaitości. Byliśmy tutaj wcześniej. Uuu, tędy się nie da, a da się.
Speak up. Speak up.
A więc przejdźmy tutaj. Czy teraz będziemy w centralnej części? Tak, to jest centralna część Wrót Baldura.
A simple task.
Hmm. A, to jesteśmy u dołu. Okej. Okay. Co my tu mamy? Napotkana osoba, czyli nikt ciekawy. Masę domków. Ogólnie w Wrotach Baldura jest dosyć sporo questów, które w większości wykonamy. No, ale zaczniemy sobie od tego jednego questiku. Z tego co pamiętam, to nie, nie jest on za trudny. Uuu, tak więc go wykonamy. Chyba nawet będziemy mieli okazję podczas wykonywania jego przyłączyć sobie jakąś nową towarzyszkę do drużyny. Mm, aczkolwiek nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, jak to się potoczy. Czy my możemy tędy przejść? Możemy. Całkiem spora ta centralna część Wrót Baldura. Jakaś willa. To w ogóle nie wiadomo, co to jest. Jakiś plac. Uuu. Okej. A więc jesteśmy już w zachodniej części wrót prawdopodobnie, no. Okej.
A simple task.
Co my tu mamy? Napotkana osoba, jakaś gruba baba. Roztyłaś się kobietą. I teraz tak, czy to jest komnata cudów? Tak, to jest komnata cudów. Y, a przynajmniej powinna to być komnata cudów. Hmm, jak tutaj wejść? Trzeba przyznać, że całkiem okazały budynek. Tutaj możemy do środka wejść. U, okej. A nie naznaczyło nam się na mapie, chyba że niechcący wyłączyłem znaczniki. Nie, nie wyłączyłem. E, okej. W takim razie... Mm, tak, skończyłem się ukraść teleskop na zlecenie gnoma o imieniu... A, to jednak gnom, nie krasnolud. <laughs> e, no dobra. Będzie nas czekał w elfiej pieśni. Wejdźmy tam do tej komnaty, zobaczymy.
Hello. Nice to make the acquaintance of such a cultured personage.
Yy, hej yo.
Forler August, witajcie i bądźcie pozdrowieni, nieznajomi. Jesteście chyba poszukiwaczem przygód. Yy, wiem to od chwili, kiedym was ujrzał. Nie macie wypielęgnowanych dłoni, jak te dupki, które tu zwykle zaglądają. Można na słowo? Yy, czego nas też? Dobrze więc, yy, widzicie, ja jestem bardem i to, jeśli wolno mi dodać, bardem, którego już niedługo będę zwać Wielkim. Doprawdy potrzebny mi tylko temat na pieśń lub dwie i zacznę grywać w wielkich salach. Wiem, że gawiedź kocha się w opowieściach o czynach zuchwałych i niezwykłych. Proszę więc was o kilka szczegółów. Zawsze mogę coś wymyślić, ale w jakich opowieściach jednak nie usłyszeć dźwięku prawdy. Jest, jesteście zainteresowani? Oczywiście. U, udziałem barda są podróże i zbieranie wiedzy. Dlaczego nie wyruszysz, by znaleźć jakieś własne historie? Hmm. A no to powiedzmy pierwszą. Dlaczego? Bo tam jest niebezpiecznie. Zostałem bardem dla łatwego zarobku i powodzenia. Yy, jakim tkaczy pieśni darzy płeć piękna. A nie dla, że przepadam za ściganiem opriczków po rozmaitych lochach i wete-, wertepach. Chcecie pomóc czy nie? Mm, hmm, hmm. Hu, hu, co mu teraz powiem? No, no, możemy mu w sumie pomóc, co nas to ten będzie, jak ma o nas śpiewać w swoich pieśniach. A więc pewnie, jaki jest rodzaj opowieści, yy, jaki rodzaj opowieści jest ci potrzebny? Ho, ho, ho. Nie mam pojęcia, coś porywającego o niebezpieczeństwach, które każą damom myśleć o ich bohaterzu. Mamy świetnego o żelaznym tronie. Ho, ho. W naszych niebezpiecznych podróżach przyszło nam spotkać się z najróżniejszymi potworami. Znaleźliśmy już rachubę. Ile razy stawiliśmy obliczu w obliczu śmierci. Hmm. Hu, hu, hu. O, to jest dobre w sumie. A może opowieść o złocie i szalonej chciwości, jaką budziło w ludziach. O zdradzie przyjaciela, który zdaje się wam, który zadaje wam pchnięcie w plecy, by zdobyć monet, który właśnie wyciągnęliście z głębin lochu, lub o głupocie człowieka, który opróżnił kołczan ze strzał, by napełnić go złotem i przyszło ustawić. <laughs> Bez, o, dobra, dajmy sobie. Może być. Mogę być zrozumiały, y, mogę zrozumieć motywy tych ludzi z opowieści. Pewien jestem, że potrafiłbym napisać o tym piękną balladę, ponieważ dobrze znam temat i bohaterów. Y, no, niestety takie pieśni y, nie zwiększyły datków dla mnie i nie wzbudziły aplauzów w słuchaczach. Gdybym był filozofem, mógłbym pomyśleć, że jest we mnie jakaś skaza. Pewien jestem, że zawinił to ktoś inny. Weźcie pieniądze i idźcie swoją drogą. Nie zdadzą mi się na nic. Y, dostaliśmy od niego dwieście złota za nic w sumie.
A simple task.
No niech będzie. <laughs> Muszę przyznać, że dziwne to spotkanie było. Teraz tak, gdzie jest teleskop, który ukraść mamy? Co to jest? To jest zwykły kapłan jakiś. A może to jest świątynia, a nie to, to, to cała sala. A może tutaj? Hmm, nie pamiętam w sumie, gdzie to trzeba iść. Ale zaraz się odnajdziemy, bezproblemowo. E, tak.
Of course.
Gdzie my jesteśmy?
<laughs> Yeah.
Tutaj ten... O, to wygląda na jakieś główne pomieszczenie. Takie małe, kwadratowe. Może tutaj jest ten teleskop, huhu. Nie dziwiłbym się. Wiecznoświeć, tak. Zakładam, że ten teleskop znajduje się tutaj w takim razie. Smok parkowy. Piękny, piękny.
Tutaj mamy Bratchlen. Hmm. N P C z imieniem, no to w sumie pogadajmy z nim. Z nią.
Please follow, and I shall endeavor to introduce you to the majesty of God.
Witam w Komnacie Cudów. Proszę za mną, bym mógł objawić wspaniałości majestatu Gron, Gonda. Hmm. A to za to spiralne lustro Monstroma Leonardo. Leonardo. Yy, dobra, pogadajmy z nim.
Please follow, and I shall endeavor to introduce you to the majesty of God.
O, mam nadzieję, że dotarcie tutaj nie sprawiło wam problemów. Wielu często myśli... Wielu często myli nasz budynek z wielką komnatą cudów po drugiej stronie ulicy. A to wszak wielka komnata, świątynia Gonda, centrum modlitewne w Rzeżmieczy. Aha. Tak więc i my pomyliliśmy yy, tą świątynię z komnatą cudów, no nie będzie. Yy, okej, okej, okej. Nie jest łatwo ich strzec, no spokojnie. A może pogadajmy z tobą całe wszystko.
Please don't touch the displays, or me.
Uuu. Opowiedz nam o wszystkim, ziomuś.
Please follow, and I shall endeavor to introduce you to the majesty of...
Co to jest? Pompa Gonda. Muszę przyznać, że to trochę dziwne.
Please don't touch the displays, or me.
Ciekawe, czy dostaniemy za, czy coś dostaniemy za to.
Please don't touch the displays, or me.
O, jest. Przepraszam, ale muszę już iść. Wzywają mnie świątynia obowiązki. Muszę was zostawić. Bycie samotnie podziwiali, byście samotnie podziwiali tę wspaniałość. Macie może jakieś pytania? Mm. Eee, okej, okej, okej. Komnata otwarta, mamy znaczenie oświetlenie, ale nasze skarby najlepiej prezentują się w dzień. Aha. Mm, mm, mm. Okej, dobra, niech on sobie idzie. W każdym razie powiedział nam, iż popełniliśmy fatalną pomyłkę i pomyliliśmy to miejsce z... O, komnatą cudów po drugiej stronie ulicy. O, a tutaj mamy kolesia z imieniem, pogadajmy z nim.
Welcome, travelers, to the archival stores of Gond, Wonderbringer to the realms.
Uhuhuhu. Okej, dobra, dałem mu zeta. Niech się cieszy chłopak. A my lecimy do komnaty cudów.
A simple task.
Mhm, po drugiej stronie ulicy, tak. Tylko teraz, gdzie tu jest ulica? Po tej stronie. Czy po tej stronie? No prawdopodobnie w tamtą stronę powinniśmy się udać. Komnata cudów. A nie, no to to jest komnata cudów. O, a koleś mówi, że to jest świątynia Gonda. Yy, no niech będzie. Hmm, gdzie to się wchodzi? No, nie mogę trafić myszką. O! <laughs> Jaki fail. O, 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 gdzieś tutaj. O, tutaj są drzwi. Jak trudno to trafić. Całkiem mały obszar. Okej.
Done and done.
Teraz tak, gdzie jest nasza zdobycz, którą mamy zdobyć? I prawdopodobnie powinniśmy tu przyjść w nocy. Czy możemy to przeszukać? Zamknięte. A te inne gablotki? Posuń się, Jurek. Zamknięte, okej. Uuu, czy my się dowiedzieliśmy, że... Mm, chyba powinniśmy tutaj przyjść w nocy, tak mi się wydaje, bo teraz tu są ludzie.
A takie rzeczy powinno się raczej kraść w nocy. Z której strony by nie patrzeć, no kurczę.
Yes.
Uh-huh. What is it? Let's stand back and
Pano, patrzcie, co one robią.
What you want?
watch this.
I've done had enough of this.
Co wy robicie, ludzie?
Yep, I've done had enough of this.
Krążą dookoła.
Yes.
Dobra. O mega, wyszedłem jedną.
Yes.
I care not. I care not.
Nie wierzę w te postacie.
I've done had enough of this.
Dobra, teraz są wszyscy, wszyscy są.
Where to now? Of course.
Tak, czy my możemy tutaj gdzieś się przespać?
<laughs> Yeah.
Komnata cudów, zakładam, że nie ma tu żadnej tej. Ile jest do nocy? piętnasta godzina, czyli w sumie osiem godzin odpoczynek byłaby dwudziesta trzecia. I taka też godzina by mi się przydała. Co to jest? Jakieś ludzie. A co to jest? Dom pani. Mhm. Dowiedzieliśmy się dużo. Gdzie tu można się przespać, ludzie?
I love money. Yes, I do.
Hu, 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 I love money. O, witajcie, Dun. Były kupiec, do waszych usług. W czym mogę pomóc? Jak właściwie zostaje się byłym kupcem? Hu, hu, hu. Siedem słońc, Liga Kupiecka, tak. Hmm, na kiedyś się tam udamy na pewno.
Please, might I have your ear a moment?
Proszę, czy możecie mnie wysłuchać? Oczywiście. Nazywam się Varsi i słyszałem, że czasem pomagacie tym, którzy są w potrzebie. Za odpowiednią opłatą oczywiście. Czy moglibyście spotkać się z moim strażnikiem w jego domu? On wyjawi wam, o co chodzi. Proszę, to sprawa życia lub śmierci. A no prowadź, młodzieńcze, pójdziemy za tobą. Cudownie. Może uda mi się naprawić szkody, które uczyniłem. Tędy pokażę wam dom, w którym zatrzymał się mój mistrz. Co ten dzieciak? Eee, aha. No, zrobimy sobie jakiegoś kocika może po drodze. Hmm.
There is nothing I can do. But I must do something.
Niczego nie mogę zrobić, ale zrobić coś muszę. To ryzykowne, ale wszystko wiąże się z jakimś ryzykiem.
It's a risk, and risk is everything.
Varsi, kogoś tu przyprowadziłeś? Powiedziałem ci przecież, że muszę być sam, na, sam z myślami. Potrzebuję pomocy, aby naprawić to, co się stało i mam nadzieję, że pomoc tej grupy stanie się dla nas wybawieniem. Powiesz mi później, jakimi ścieżkami trzeba zmierzać, by nauczyć się takich rzeczy. Jednakże masz rację, potrzebuję pomocy i nikt o tym nie musi wiedzieć. Witajcie wszyscy, jestem Lord Kapłan Triemian Beldear. Uniżony sługa najniż, e, naszej uśmiechniętej pani Tymory. Moja prośba niesie dla was pewne niebezpieczeństwo i nie będę miał żalu, jeśli uznacie ją za zbyt wygórowaną. Chciałbym, abyście dostali się do domu królowej wód i odzyskali stamtąd ciało mego syna. On i Varsi niestety dali upust swoim niespokojnym naturom. Podkradli się do tamtego miejsca i cóż, przyszło nam zapłacić wysoką cenę. Myśleliśmy, że byłoby całkiem ekscytujące spłatać małego figla pod władnym Umbrella. E, oczywiście, rzecz nie wydawała się nam się już tak zabawna, kiedy nas złapano. Uciekliśmy, ja zdążyłem. Carson niestety nie. Oni, oni go zabili.
No nie będzie. Okrutny wyrok za tak niewinny wybryk, ale wdzieranie się do świętych miejsc, niezależnie od tego, jaką wiarę się tam wyznaje, nie jest małym przestępstwem. Musicie odnaleźć i przenieść mi jego ciało, abym mógł wrócić je do życia. Jeśli pomożecie mi, wynagrodzę was niezależnie od tego, czy przywrócę mu życie, czy nie. Co wy na to powiecie? Hmm. A więc to jest jego mistrz i dwóch uczniów, tak? No to w sumie moglibyśmy go uratować, prawda? E, chcemy wiedzieć, jakie zapłaty możemy oczekiwać. Nie, szczęście czy nie? Hmm. Kasa sama, nie ryzykujemy, nie. O, szczęście czy nie, byłoby wstyd stracić życie z powodu głupstw młodości. Pomożemy jak najlepiej, jak potrafimy. A więc jest jeszcze nadzieja dla mego syna. Nie mogę wam powiedzieć, gdzie konkretnie ukryli jego ciało, ale radzę by się, być bardzo ostrożnym. Będziecie mieli do czynienia z groźnymi i pozbawionymi uczuć osobami. Proszę, pospieszcie się. Okej, syn Tremaina. O, jak możecie zauważyć, prawda, we wrotach Baldura cały czas ktoś nam daje jakieś różne misje i nie możemy się tu nudzić bardzo.
Of course.
U, niemniej jednak ja w tym momencie chciałbym się tylko przespać i obrabować komnatę cudów w nocy. Która to godzina? piętnasta cały czas. Czas w Baldurze nie płynie za szybko. W sumie to jest plus. Po części. Dom Refanks to jakiegoś. Kurde. Wielka komnata cudów. Wielka komnata cudów, a tutaj jest komnata cudów. Uuu, a my mamy ukraść... My mamy ukraść teleskop w komnacie cudów, czyli że w tej pierwszej, tak? Okej. Dobra, udajmy się do dzielnicy, w której zaczęliśmy grę. Tam była karczma, się tam nawet dwie chyba karczmy. Się w której z nich prześpimy i przyjdziemy tutaj nocą. Kiedy mm, takowy wypad może się zakończyć powodzeniem. No bo w dzień raczej trudno jest okraść tak strzeżone miejsce jak ta komnata cudów.
Done and done.
Okej, prześpimy się w Elfiej Pieśni, jako jest bliżej. Iż jest bliżej, tak. Mm, tu jakieś ludzie, nic ciekawego, okej. Wchodzimy do środka.
A simple task.
No i się prześpijmy. Szynkarz. Hej, ziomuś.
You want some whiskey?
Yy, a, u ciebie się nie da przespać. Hu, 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 hu. No dobra, no to idziemy jeszcze do kogo innego w takim razie.
A simple task.
U, gdzie tu możemy odpocząć? Gospoda, sklep ciszy. Sklep ciszy, lol. Co to za nazwa? No, do sklepu ciszy nie będziemy wchodzić, wejdziemy sobie do gospody tutaj.
Uuu, jakie fajne te. To są obrazy? Chyba obrazy. Mm. Całkiem ciekawe. Mm, gdzie to się wchodzi? Tutaj.
A simple task.
Uuu, prześpiemy się tutaj, szynkarz. Hej, yo, szynkarzu, co tam u ciebie? No bo się będzie krążył.
You want some whiskey?
Deworski, wynajęcie. Okej. Mamy teraz dwudziestą trzecią w nocy, więc myślę, iż komnata cudów powinna być zamknięta. Przynajmniej na logikę.
Of course, <laughs> yeah.
O, ciekaw jestem, czy ulice Wrót Baldura nocą są niebezpieczniejsze niż rankiem. W sumie to duże miasto, mogą działać różne gildie, jak na przykład Gildia Złodziei, którą niedawno pozbawiliśmy hmm, wszystkich członków prawie. Tam tylko jeden człowiek też na, się, na nas się obraził. Na jego szczęście sobie poszedł i przeżył. Okej. Udajmy się z powrotem tutaj.
Of course, <laughs> yeah.
I teraz tak, w komnacie cudów, czyli w tej pierwszej zapewne mamy. Musimy to ukraść. I teraz tak, czy my wejdziemy od tyłu, czy od przodu? O, to jest pytanie. I ciekawe, czy łatwo będzie otworzyć te zamki. Czy można tu w ogóle wejść od tyłu? Hmm, komnata cudów. Tu chyba nawet nie da się wejść od tyłu. Z tego co widzę. Tak. A od przodu? Od przodu się da. O, to spróbujmy. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Wszystkiego. No, tutaj nie ma, nie ma żadnego wejścia, przynajmniej. Nie, no, kursor się nie zmienia, więc nie ma. Raczej musimy wejść przodem. O ile jest otwarta, no powinna być otwarta, bo nie widzę żadnych zamkniętych drzwi. Walnijmy sobie quick save'a i wchodzimy.
Done and done.
Okej. Mamy noc. Co też daje nam to, iż nie ma w ogóle tu ludzi.
Blast and bother. These locks have always given me trouble.
O, Alora!
Trouble they are.
Święta Matko Kakofonii. Oto właśnie to, co mówiłem. Możemy tutaj przyłączyć ją do drużyny. E, ale się wystraszyłam. Macie łapać złodziei, ale chyba nie musicie przyprowadzać ich o zawał serca. Hej, wy nie jesteście strażą, rany. Tak mnie wystraszyć, e, a przecież jesteście tu po to samo, co ja. A jak się już spotkaliśmy, to może popracujemy razem. Tylko tym razem. Znam tu parę sekretów, ale dzielimy się w połowie, dobra? Hmm. I za kogo byśmy mogli ją wymienić? Hmm. Zdaje mi się, że nasza Ima jest silniejsza. No i jako iż jest siostrą naszego głównego bohatera, a przynajmniej jego przyrodnią siostrą, no to w sumie chyba będziemy z nią do końca gry, więc... Hmm. Więc chyba jej nie weźmiemy. Dobra, weźmiemy, żebyśmy się do niej przyłączyli, żeby się na nas nie obraziła.
O, hihi, ale frajda, okej. Niemniej jednak... Aha, my się do niej przyłączyliśmy i nie musimy jej mieć w drużynie jak na razie. Zamknięte. Czy nasza Iman jest w stanie to otworzyć?
I'm gone.
Mam nadzieję, że jest. Udało jej się. Wykrywanie pułapek. Takie coś raczej może być zabezpieczone pułapką, aczkolwiek nie jestem pewny. No dobra, no to przeszukajmy to. Ktoś się zauważył. Teleskop szybko ukradnijmy.
Yes, of course.
I zobaczmy, co się stanie.
<laughs> Yeah.
Ktoś wezwał strażę. Czy to ta Alora? Czy to tylko taki bóg? Eee...
I serve the Flaming Fist!
Są i straże, więc jednak to nie jest bóg. Hejo. Hej, witam. Stać nie życie złodzieje. Aresztuję was za rabunek. Jestem przedstawicielem płomiennej pięści i reprezentuję prawo wielkich książąt. No może go przekupimy. Mm, czekajcie, zapłacimy wam. Może wyjście statusu i puścicie nas wolno. Mm, nie zechcecie nas zamykać, zwłaszcza teraz, kiedy wam dam te ładne, lśniące, złociste monety. dwieście, co do sztuki. Nie obrazić... E, nie, aha, nie obrazimy was łapówkami.
I'm getting
Spadła nam reputacja. A czy możemy zrobić to...
I am the law!
Kurde, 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 nie, to jest złe. Czytamy sobie quick save'a.
You are a valuable
Yes.
Może musimy
companion. Thank you for
Simple
się chować w
your
task.
cieniu albo coś takiego, żeby nas nie... Bo to ta mała chyba nas pod tego podpuściła, chociaż nie jestem pewny.
A simple task.
No w sumie nikogo tu nie ma, więc kto by mógł, mógł nas zauważyć, prawda?
Blast and bother.
No hej, Aloro, hej.
These locks have always given me trouble.
Mm, hmm.
Trouble they are.
Okej, dobra. Ona jest teraz... No niby z nami, aczkolwiek to ona chyba doniosła o tym, że my chcieliśmy coś tu ukraść.
Huh, you're this way.
Krycie się w cieniem zakończone... Krycie się w cieniu zakończone fiaskiem. Spróbujmy trochę się odsunąć. Okej. Jesteśmy skryci w cieniu, może teraz nas nie zauważy. Mam nadzieję przynajmniej. Okej, zauważyła nas. Aczkolwiek samo otwarcie nie jest jeszcze jakimś przestępstwem. Hmm. Co tu teraz zrobić? Może przyłączymy ją na chwilę do drużyny po prostu. Bo nie wiem, to chyba ona nas wykrywa, no bo kto by tu nas jeszcze mógł wykryć? Na logikę. No kurczę.
What now I want? Of course.
Nie wierzę w tą małą.
<laughs> Yeah.
Whatever you wish.
O.
Czekaj, o. Możemy ją dodać do drużyny tak ogólnie. Ale na razie...
Whatever you need.
Na razie może tego nie róbmy.
I serve the flaming fist.
Czy możemy, może wybierzmy inną opcję dialogową. Może za sto złota się przekonamy. Nie, dobra, nie da się. Okej, wczytanie gry, wczytanie. Quick save. Okej. Spróbujmy teraz pogadać z nią jeszcze raz, zanim to obrabujemy, może, bo możliwe, że to właśnie przez nią.
Of course, <laughs> yeah.
I jak będzie w naszej drużynie, to po prostu yy, to oleje.
Blast and bother. These locks have always given me trouble. Trouble they are.
Okej.
Whatever you wish.
Witaj na pokładzie, wywalmy na chwilę Imoen.
Whatever you need.
I care not.
Mam nadzieję, że tu będzie stać nasza Imoen, nie pójdzie sobie nigdzie. Stój tu, tu, stój tu.
Whatever you need. Hop, skip to it.
O, spróbuj to okraść, kobieto. No ktoś wzywa strażę. Kto tu niby wzywa strażę?
I serve the flaming fist.
Okej. Dobra, wczytujemy grę. Quick save. Czy my możemy to zrobić nie tracąc reputacji, czy nie możemy tego zrobić nie tracąc reputacji?
Yes. Of course.
Uuu, ale co to zrobi? Jak to zrobić w ogóle? No w sumie tu nikogo nie ma.
Blast and bother. These locks have always given me trouble. Trouble they are.
Hmm. Huu. A jak ją zabijemy? To czy też ktoś weźmie strażę?
My blade will cut you down to size.
Okej, Alora poniosła śmierć z naszej ręki. Czemu to jest najemnik płomiennej pięści? I tu jest najemnik płomiennej pięści. What the fuck? O lol. Nie wierzę w to, co się dzieje.
You're a queer fellow.
O, ukryła się w cieniu.
I'm gone.
Ktoś wzywa strażę. Czy strażnik wezwał strażę?
What now? I want. Of course, <laughs> yeah.
Nie wiem, co się teraz dzieje. A spróbujmy uciec. <laughs> Chociaż kurczę, zabiliśmy tą tą. Nie chciałem jej zabijać, ale nie będzie. A, są tutaj strażnicy. Ale z nami nie gadają. A więc jak uciekniemy tylnym wyjściem, to po prostu uciekniemy. Hmm. Kurczę, ale zabiliśmy tą małą. Trochę mi jej szkoda. Jakby nie było.
A simple task.
Czy możemy tędy wyjść stąd? I nikt nas nie wini za to, że okradliśmy ich. Hu, hu, hu.
Ojejciu, nie no, my jesteśmy dobrzy. Zobaczmy, czy się nie... Mm, czy da się to ukraść bez zabicia jej.
A simple task.
Bo to w sumie tak trochę dziwnie, jak sobie takiego zabiliśmy, tylko po to, żeby zdobyć... Znaczy zrobić misję, prawda?
Of course, <laughs> yeah.
Mm, hmm. Spróbujemy po prostu tamtym wyjściem sobie wyjść.
Dust and bother. These locks have always given me trouble. Trouble they are.
Okej. W ogóle ciekawe, czy ona jest mocnym złodziejem. Ale w sumie to nie, dobra. Niech nasza Imoen ukradnie to, co ma ukraść.
Yep. This way.
Okej, i wychodzimy tylnym wyjściem.
Of course, <laughs> yeah.
W sumie ona tu zostanie, to będzie na nią. A tym już się przejmować raczej nie musimy. Tu strażników nie widzę. A w sumie... Może nam się uda, może nie, zobaczymy. No najwyżej jak już nie będziemy mieli teleskopu, to coś tam się stanie.
Of course, <laughs> yeah.
Ciekawego. No nikt nas w sumie nie gania tutaj za to, że ukradliśmy. E, gdzie tu jest wejście? Tutaj jest wejście, więc wyjdźmy stąd. O, tu taka cały oddział straży na dworze.
Of course, <laughs> yeah.
Nie ma nikogo w sumie, więc... No nie wiem, jak to się potoczy, zobaczymy.
Of course, <laughs> yeah.
Jak na razie nikt nas nie dorywał. Nasza reputacja również nie spadła. Więc to chyba najlepsze z możliwych wyjść w tym momencie. <laughs> I nie zabiliśmy tamtej małej mm, gnomki bodajże. U, co czyni nas bardzo szlachetnymi ludźmi. Hu, hu, hu.
A simple task.
A więc pogadajmy z naszym zleceniodawcą.
All that glitters is
Wow, pięć tysięcy pięćset doświadczenia. To jest jakieś nieporozumienie. I stała się rzecz, na którą wszyscy bardzo czekali, czyli nasza główna postać zdobyła awans na kolejny poziom. A więc awansujmy ją w tym momencie w sumie. Poziom szósty, ale fajnie. Dodatkowy punkt biegłości jeden. Wrzucimy sobie go oczywiście w cepy bojowe. No i akceptacja. Teraz będziemy nie wielkim mistrzem, tylko prawdziwym mistrzem. Akceptacja. Powinniśmy się znacznie lepiej teraz bić, mimo iż tak jesteśmy najsilniejsi z naszej drużyny. Poziom szósty, a więc przerastamy wszystkich levelem? Nie. Imoen też ma poziom szósty, no ale niech będzie. Mm, okej. Widzę, że tab mi się przyciął i się cały czas pokazują te te. Po prostu bóg w grafice.
I got me some nice looking waitresses, don't I?
A, u niego się nie da spać. Okej, niech będzie.
<laughs>
Mm, a więc tak, udało nam się to ukraść. To, hmm, tak myślę, czy robić jeszcze jakiegoś questa, czy już kończę odcinek. W sumie nagrywam trzydzieści minut. Nie, więc tutaj się pożegnamy. Mm, a, już nie ma tego buga.
A simple task.
Tak więc tak, no w tym odcinku udało nam się ukraść tą mm, lunetę, prawda, z zachodniej części miasta, z Komnaty Cudów.
No muszę przyznać, że to było całkiem mm, dziwne i dosyć łatwe, no ale nam się udało. Mm, nasza główna postać awansowała o jeden level, co mnie najbardziej cieszy w tym momencie. I tak patrzę właśnie, że mamy dużo magicznych przedmiotów, a przynajmniej, no może nie tak dużo, ale sporo do zidentyfikowania, także zrobimy to prawdopodobnie w następnym odcinku. Tak więc mam nadzieję, że się wam podobało. Mm, lajkujcie, komentujcie, no i oczywiście y, trzymajcie się i do następnego. Hej!